No, panowie, nie wierzę. To jest karton, a to jest Ole Ole, równa się R T V Euro. To jest ta sama firma. Jeśli oni pada mi wysłali w kartonie, to jest wow, niesamowita zmiana. Ludziom zależy, żeby było pudełko ładne, tak? No i także R T V Euro mega plus teraz. Oczywiście tu się nic nie zmieniło poza kolorem, który mi trochę przypomina tego Nissana trzysta pięćdziesiąt Z z Undergrounda dwójki na początku. No ale patrząc teraz na żywca, on jest mniej zielony, aniżeli jest taki żółto, żółto-złoty. Nawet weźmy zwykły zielony, zgniły matowy, a weźmy, weźmy jego. No kurde, ciekawy jest. Na ten moment chyba najbardziej podoba mi się chroma e, biały. Ten niebieski kobalt blue ze mną zostanie z, z wizualnie to ten, nie wiem, może na takim drugim miejscu na razie. Nawet z tą limitką się nie gryzie. Ciekawy pad taki złotawy. Czy złoty bardziej żółty, aniżeli zielony, tak szczerze.